Demistyfikacja medialnego Matrixu. Nie bierz za pewnik tego, co ci pokazują. Szukaj raczej tego, co ukrywają.
Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym programie Demistyfikacja Medialnego Matrixu, ale również to warto wiedzieć. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o szaleństwie wyborów, czyli cyrku, w którym przychodzi nam być nie tylko obserwatorami, ale w którym również bezpośrednio uczestniczymy. Prezes PiS szuka kandydata na prezydenta i zadaje jedno pytanie. To jest taki artykuł na portalu Interia, który ukazał się dwunastego czerwca. Otóż okazuje się, że prezes Jarosław Kaczyński szuka w tej chwili potencjalnych kandydatów na prezydenta. No i rozważa politycznych wyjadaczy i młodych polityków, którzy potrafią robić dobre kampanie. Rozważa również samorządowców, jak i osoby zupełnie spoza partii. No i tutaj autor tego artykułu pisze, że tutaj są wielkie ryzyka, no bo ci wielcy wyjadacze, czy typu Morawiecki czy Szydło, mogą dojść do drugiej tury, ale prawdopodobnie nie, nie wygrają potem już w wyścigu do tego, do, do tego fotela. Natomiast z kolei młodzi mogą odpaść już w pierwszej turze. Także rzeczywiście prezes Kaczyński ma zgryz. No i czytamy dalej. Wszystkim prezes PiS zadaje to samo pytanie. Kto ma szansę? Proszę Państwa, to jest właśnie też, myślę, taki sygnał dla nas, że tutaj odbywa się pewnego rodzaju loteria. Oczywiście wybiera się osobę najbardziej taką rozpoznawalną, no ale w gruncie rzeczy przypadkową, bo dalej w artykule pisze, jest, jest taka wstawka, że w roku dwa tysiące piętnastym ani prezes, ani nikt nie wierzył w zwycięstwo Andrzeja Dudy. Prezes do dziś traktuje tamto zwycięstwo w kategoriach cudu. Dziś oczekiwania wobec PiS są inne, że skoro wtedy się udało, to i teraz się uda. Wystarczy postawić na właściwego konia. No i Jarosław Kaczyński podobno czuje ten ciężar odpowiedzialności. I teraz mamy tutaj, autor artykułu proponuje drugi wariant, bardziej ryzykowny, wystawienie kandydata, który nie jest tak rozpoznawalny i tak silnie z PiS łączony jak Morawiecki czy Szydło, ale dający szansę na pozyskanie w drugiej turze wyborów, który nigdy nie zagłos-, znaczy pozyskanie tych ludzi w drugiej turze wyborów, wy-, wyborów, którzy nigdy by nie zagłosowali na standardowego pisowca czy pisiora. No i Nie wiem, czy Państwo pamiętają właśnie wybory w dwa tysiące piętnastym roku. Wtedy to wybraliśmy takiego królika z kapelusza, no bo wszyscy głosowali przeciwko Komorowskiemu. Komorowski nie dość, że popełniał błędy ortograficzne, <laughs> robiąc wpisy w placówkach dyplomatycznych, taki humanista z niego, że, że nawet poprawną polszczyzną nie włada, a co dopiero systemem zarządzania. Człowiek, który po otworzeniu jakiegoś pomnika, który, które otwarcie polegało na tym, że pomnik był przykryty flagą Polski, po zdjęciu tej flagi uznano, że pomnik uznaje się za właśnie otworzony dla, dla publiki, natomiast prezydent nie wiedział, co z tą flagą ma zrobić, nikt mu o tym nie powiedział, no więc ją tak po prostu jak szmatę stłamsił, oddał swojemu asystentowi, a ten asystent gdzieś to wrzucił za pomnik. Także no, wstyd był wielki. No i wybraliśmy właśnie Andrzeja Dudę. No nie wiem, czy Państwo zdają sobie sprawę, że właśnie w jakim cyrku my bierzemy tutaj udział. Oczywiście <clears throat> cały ten cyrk to jest woda na młyn, takie popularne powiedzenie właśnie dziennikarzy, no bo oni rozważają tutaj, jakie szanse, kto ma i tak dalej, ale nikt nie zadaje sobie pytania, jakie szanse ma Polska właśnie poprzez wybór takiego, a nie innego kandydata. Takiego kandydata właśnie z łapanki, takiego, który, yy, który potem będzie, yy, będzie stał na straży tej partii, z której się wywodzi. My jako think tank uważamy, że prezydent powinien być apolityczny, że nie powinien się wywodzić z żadnej partii, po to właśnie, żeby stać na straży wszystkich Polaków. Także to mamy taki właśnie cyrk z wyborem naszego prezydenta. Ja bym chciał Państwu y, przeczytać w tej chwili taką y, informację z książki Czy wiesz, dlaczego nie wiesz, kto jest y, prezydentem Szwajcarii? No bo rzeczywiście nie wiemy, kto jest tym prezydentem. Y, I pani Joanna Lampka, autorka tej książki, w bardzo taki fajny, krótki sposób właśnie nas wprowadziła do tego, kto pełni rolę tak faktycznie tego prezydenta. Rozdział dwa trzy. Ustrój polityczny Szwajcarii. W tej części przedstawię Wam te wszystkie małe ekscentryczności Szwajcarii, które pozwalają jej na utrzymanie tak kruchej równowagi pomiędzy silnym państwem a autonomicznymi kantonami i gminami oraz interesami różnych grup językowych i społecznych. Naprawdę, u nas społeczeństwo jest podzielone, a tam jak widać jest to wszystko no, zbilansowane, można powiedzieć. Oczywiście ta równowaga jest krucha, no ale jest jakiś system, który to zapewnia. Zapewnia, że jest ta równowaga utrzymywana. Na pierwszy rzut oka system polityczny Szwajcarii nie różni się wiele od przeciętnego państwa europejskiego. Mamy trójpodział władzy: ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. Mamy dwuizbowy parlament, mamy rząd, mamy Sąd Najwyższy z siedzibą w Lozannie.
Diabeł jednak, jak zwykle, tkwi w szczegółach. Dlatego właśnie na szczegółach się skupmy. Najbardziej unikalną jednostką polityczną Szwajcarii jest jej rząd, czyli Rada Federalna. Szwajcarska Rada Federalna nazywana jest najszerszą koalicją przeciwników politycznych. Proszę Państwa, czyli rząd jest najszerszą koalicją przeciwników politycznych. Czyli w rządzie u nas takim odpowiednikiem można by było się spodziewać, że będzie Morawiecki, Tusk, yy, yy, powiedzmy, że jeszcze do tego Mentzen yy, i paru innych ludzi i że oni będą stanowili ten rząd. No to można by pomyśleć, że się pozabijają. Natomiast nie. Oni mają wypracować decyzje. Jeżeli decyzji nie wypracują, no to ludzie ich po prostu wezmą i pogonią. Od tego jest to, żebyśmy się na dole nie kłócili, no to właśnie oni mają nawet się nie kłócić. Oni mają podejmować decyzje, wypracowywać te decyzje i je zatwierdzać na zasadzie konsensusu. To tam oni mają się zastanawiać, co będzie dobre dla kraju, co będzie niedobre, a jak to wpłynie na y, ludzi, na ich potencjalnych wyborców, a co zrobić, kiedy wszyscy obywatele są za, no to wtedy wiadomo, że decyzja jest jednoznaczna, a co zrobić, kiedy obywatele, rozkład głosów obywatelskich dzieli się pięćdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu i wtedy mają zgryz. Ale myślę, że działając w ten sposób mają też doświadczenie właśnie wypracowywania tychże decyzji. Także wracamy do tego zdania, ono jest wytłuszczone, dlatego ja pozwolę sobie przeczytać je dwa razy. Szwajcarska Rada Federalna nazywana jest najszerszą koalicją przeciwników politycznych, ponieważ tworzą ją członkowie różnych partii politycznych. Nazywana jest również najbardziej stabilnym rządem na świecie. Proszę Państwa, najbardziej stabilny rząd na świecie. Myśmy też mieli bardzo stabilny, ale ten rząd był w większości, znaczy miał poparcie większości parlamentu i robił po prostu to, co uważał. Robił głównie pod siebie. Członkowie tego rządu się bardzo wzbogacili i kumple członków tego rządu też się bardzo, bardzo wzbogacili, prywatnie. Natomiast czy państwo na tym zyskało? Według mojej oceny nie, bo patrząc na to, co się dzieje, nie mamy dalej bunkrów yy, przeciwatomowych, nie mamy systemu obrony. yy, I jeżeli chodzi o usługi na przykład lecznicze, to niestety są na gorszym poziomie niż dziesięć lat temu. To mogę zdecydowanie powiedzieć. Tak, tak, tak to postrzegam. Zatem ta Rada Federalna nazywana jest również najbardziej stabilnym rządem na świecie. W końcu można zmienić najwyżej jednego, dwóch jego członków naraz i nie można go odwołać.
No i teraz tutaj jest taki, taki obrazek. Ja zamieszczę ten obrazek oczywiście w nagraniu, Państwo też będą mogli widzieć, ale dla tych, którzy jadą samochodami, ja go omówię, tak żeby właśnie może to też będzie takie ćwiczenie dla Państwa, którzy jadą, którzy nie widzą, żeby sobie ten obrazek wyobrazili. Tylko jeden minister z tego samego kantonu, czyli jeżeli chodzi o, do Rady Federalnej, może wejść tylko jedna osoba z jednego kantonu, nie może być na przykład dwóch ludzi z kantonu Bern albo z kantonu Zurich. Zrównoważony musi być obszar niemiecko, niemieckojęzyczny i mniejszości lingwistyczne. Członków Rady Federalnej jest siedmiu, w związku z tym mniejszości lingwistycznych, czyli e, retroromansz, e, francuskojęzyczni i włoskojęzyczni, no musi być ich w Radzie co najmniej trzech, żeby to było takie zrównoważenie. Czyli mamy tą taką wagę i tutaj na lewej stronie mamy obszar niemieckojęzyczny, po prawej mamy obszar mniejszości lingwistycznych. Musi być co najmniej jedna osoba z kantonu Vaud, jedna z kantonu Berno i jedna z kantonu Zurich, no bo to są największe kantony. Obowiązkowo musi być co najmniej dwóch członków F D P, F D P P, dwóch członków z partii S D P, dwóch członków z partii S V P i jeden członek z partii C V P. O tym za, za chwilkę powiem. Także to jest ta właśnie formuła magiczna, czyli sposób wyboru członków Rady Federalnej. Proszę Państwa, nie dokonują, znaczy można powiedzieć, że pośrednio to jest coś takiego, że wyborcy oczywiście, bo wyborcy głosują na te największe partie, mamy partie według rankingu, no i z pierwszego miejsca, jak partia, która zajmuje, jest na pierwszym miejscu, musi być wybranych dwóch członków, partia na drugim miejscu dwóch członków, trzecie miejsce dwóch członków i jeden członek z C V P. I teraz w momencie, kiedy właśnie na przykład jest Radykalno-Demokratyczna Partia Szwajcarii jest na czele, no to musi być z niej dwóch członków. Jeżeli partia socjaldemokratyczna jest na drugim miejscu, to też dwóch członków. Jeżeli Szwajcarska Partia Ludowa jest na trzecim miejscu, to też dwóch członków. A jeżeli Chrześcijańsko-Demokratyczna Partia Ludowa Szwajcarii jest na czwartym miejscu, no to wtedy do Rady Federalnej wchodzi jeden członek. Czyli mamy coś takiego, że mamy pewien algorytm wyłaniania, ale ten algorytm powoduje, że to ciało, które potem pełni rolę rządu i ministrów, bo wszyscy przedstawiciele są ministrami, jest siedem ministerstw i koniec tam, tam nie ma tylu, ilu u nas. To też jest taki znak szczególny Szwajcarii. Właśnie jest to zrównoważenie. I oni teraz, będąc przeciwnikami politycznymi, muszą wypracowywać wspólnie decyzje. I to jest to, co odróżnia ich od nas.
Bo u nas w momencie, kiedy ma rząd większość parlamentarną, no to po prostu jest samowładcą i dokładnie na tym to polegało. Od tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku Rada Federalna składa się z siedmiu równorzędnych członków pochodzących z największych szwajcarskich partii politycznych. Sposób podziału miejsc w rządzie ustalany jest na podstawie tak zwanej formuły magicznej, która uwzględnia poparcie społeczeństwa dla różnych partii politycznych wyrażone w wyborach. W Szwajcarii nie ma premiera, a raczej premier jest siedmioosobowy. Rada Federalna działa na podstawie niepisanej zasady kolegialności. Mimo że członkowie pochodzą z całkowicie różnych środowisk politycznych, dyskutują ze sobą tak długo, aż dojdą do kompromisu. I proszę Państwa, nie wywlekają tego wszystkiego na forum publiczne, nie dyskutują tak jak u nas za pomocą mediów, nie opluwają się, tylko oni wspólnie wypracowują decyzje, bo oni wspólnie za to odpowiadają. Jak nie, to fora ze dwora. Zatem dyskutują ze sobą tak długo, aż dojdą do kompromisu. Następnie przedstawiają, e, następnie przedstawiają jednolite stanowisko przy pomocy oficjalnego komunikatu. Rada Federalna zadecydowała, że wszyscy członkowie Rady, bez względu na swoje personalne poglądy i na stanowiska partii, z której się wywodzą, są zobowiązani bronić stanowiska rządu. To jest taka zasada, proszę Państwa, czyli wyobraźcie sobie Państwo, że jeżeli Polska Rada Federalna ustaliłaby, że na przykład krzyże pozostają w placówkach publicznych, to wtedy pan Trzaskowski, który by wchodził w skład takiej rady, musiałby dokładnie powiedzieć, wszyscy członkowie rady, w tym i ja, bez względu na swoje personalne poglądy i na stanowisko partii, z której się wywodzę, jestem zobowiązany bronić stanowiska rządu. I druga sytuacja byłaby taka, że gdyby te krzyże zdecydowała Rada zdjąć, to wtedy taki Morawiecki czy taki Kaczyński wyszedłby i dokładnie to samo by powiedział, że on broni stanowiska rządu. Wyobrażacie to sobie Państwo? A tam tak to funkcjonuje. Najciekawsze jest to, że ten system działa całkiem sprawnie i poza rzadkimi wyjątkami nie zdarza się słyszeć o poważnych konfliktach wewnątrz Rady Federalnej. Bo proszę Państwa, to jest tak jak z konklawe. Jeżeli trzeba podjąć decyzję, no to tą decyzję się po prostu wypracowuje. Bo jeżeli się nie dostanie jedzenia, jeżeli zbyt długo się tą decyzję wypracowuje, to w końcu dochodzą, idą po rozum do głowy i muszą tą decyzję wypracować. Czy Państwo widzą to działanie systemowe tego systemu? Jeżeli nie będziecie sprawnym rządem, nie będziecie podejmowali decyzji, pomimo że macie różne zdania i właśnie bardzo dobrze, miejcie te różne zdania, konfrontujcie je we własnym gronie i wypracowujcie te decyzje. To jest właśnie dobre dla nas, obywateli.
Widzą Państwo to? A u nas? A u nas kapitał polityczny zbija się, opluwając ludzi w mediach głównego nurtu, w czym media głównego nurtu bardzo, bardzo pomagają. Zamiast właśnie zadawać sobie pytanie, czy wybór tego i tego człowieka będzie korzystny dla Polski, to oni po prostu badają szanse, kto będzie tego, no tak jak na jakichś zawodach sportowych, yy, przy czym ten, który zdobywa to pierwsze miejsce, to nie dostaje złotego medalu i sobie gdzieś tam idzie, tylko on potem ma nami zarządzać, on ma wpływać na to, jak będzie się nam żyło, on ma nam to życie organizować. Teraz uwaga. Każdy z siedmiu członków Rady zajmuje się jednym z departamentów: gospodarki, transportu, komunikacji i energii, finansów, spraw zagranicznych, sprawiedliwości i policji oraz szkolnictwa i spraw socjalnych. Ministrowie, tak kolokwialnie można nazwać członków Rady, zmieniają departamenty co jakiś czas. Nie są odpowiedzialni tylko i wyłącznie za swoją dziedzinę, ale kolegialnie również za dziedziny swoich kolegów. I teraz właśnie wracamy do prezydenta. Z kolei funkcja prezydenta Szwajcarii jest głównie, w głównej mierze nominalna. Prezydent pełni przede wszystkim rolę reprezentacyjną, jednak bardzo często podczas spotkań międzynarodowych zastępowany jest przez głowę Departamentu Spraw Zagranicznych. W ważnych sprawach jako głowa państwa występuje, no kto? Cała Rada Federalna. Jej członkowie pełnią funkcję prezydenta rotacyjnie, zmieniając się co rok. Członek Rady podczas swojej prezydentury nie rezygnuje ze stanowiska szefa departamentu. Prezydent prowadzi spotkania Rady Federalnej, starając się doprowadzić do ustalenia wspólnego frontu podczas jej dyskusji. Tylko gdy nie da się dojść do kompromisu, odbywa się głosowanie nad projektem. Czyli proszę Państwa, ustalają, a jeżeli nie potrafią się dogadać, to wtedy głosują. Ale jeżeli głosują, jest ich siedmioro, jeżeli przegłosują cztery do trzech, to tych trzech przegłosowanych musi oficjalnie popierać stanowisko rządu, którego są członkiem. Czują Państwo, widzą Państwo tą systemową różnicę, tą systemową jakość, która jest tam wprowadzana właśnie dzięki takiemu systemowi? Członkowie Rady Federalnej wybierani są przez parlament oficjalnie na okres czterech lat. Po upływie kadencji mogą zostać wybrani ponownie i zwykle tak się dzieje. Tradycyjnie członkowie Rady Federalnej sami decydują, kiedy chcą się wycofać. Nie znaczy to, że zawsze tak jest, czyli że członkowie są w praktyce nieusuwalni. No i tutaj dalej jest tak, że jednak kiedyś się tam udało Evelyn Widmaier-Schlumpf, Schlumpf, która w rezultacie została usunięta z partii. No i to był jeden z bardzo niewielu wypadków, gdy parlament wymienił członka Rady Federalnej wbrew jego woli.
Także to jest takie, takie wprowadzenie, pokazanie, że zupełnie inaczej jest zarządzana Szwajcaria. Myślę, że zdecydowanie lepiej, a wynika to z czego? Że po prostu stosują rozwiązania systemowe, które tą jakość rządzenia bardziej zapewniają. A teraz wracamy do Polski, no bo po pierwsze mamy cyrk z wyborami, a po drugie mamy coś, co Polaków powinno bardzo, bardzo zaniepokoić. Otóż yy, mamy zagadnienie obronności kraju, naszej ojczyzny. Tutaj niedaleko toczy się wojna, pełnoskalowa wojna. No i prezydent występuje z projektem o bezpieczeństwie. Ten projekt jest czytany w Sejmie, a na sali pustki. Tytuł kolejnego artykułu: prezydencki projekt o bezpieczeństwie, a na sali pustki. Wymowne zdjęcie. I tutaj właśnie jest to zdjęcie. Tutaj no, Państwo może tego nie widzą, ale na tej sali są chyba tylko i wyłącznie dwie osoby, tak mi się wydaje. Galerie są, są zapełnione, tak powiedzmy w osiemdziesięciu procentach, natomiast na sali tu mamy jedną, tu mamy drugą osobę. Także no, jak oni rządzą w takim razie? Po co oni się dostali do, do tego parlamentu, skoro w trakcie wystąpienia, kiedy dyskutuje się chyba najważniejszą kwestię w, w państwie, bo właśnie obronności, nie ma nikogo? Gdzie są ci posłowie, którzy tak yy, rączo deklarowali, deklarowali, że oni będą tutaj robić wszystko, żeby w Polsce było bardzo dobrze? W trakcie pierwszego czytania przedstawionego przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej projektu ustawy o działaniach organów władzy państwowej na wypadek zewnętrznego zagrożenia bezpieczeństwa państwa, sala była niemalże pusta. Także ta frekwencja na sali pokazuje, jak posłowie są zainteresowani bezpieczeństwem, ocenił reporter Interii Jakub Krzywicki, zamieszczając zdjęcie pustej sali. No dobrze przynajmniej, że on się zatroskał. Natomiast, no, proszę Państwa, oni myślą tylko i wyłącznie o stołkach, bo te stołki zapewniają im jakieś tam pensje. Oczywiście w Europarlamencie te pensje są trzykrotnie, jak nie czterokrotnie wyższe. Znajomi mówią, że jak ktoś zostaje europosłem, to od razu zostaje niemalże milionerem, no bo tyle będzie mógł sobie po tej kadencji odłożyć. Także tylko i wyłącznie o to im chodzi, proszę Państwa. Oni naprawdę mają w głębokim poważaniu całą resztę. I teraz proszę porównać sobie dwa systemy, system polski i system szwajcarski, i odpowiedzieć sobie na pytanie, w którym systemie chcieliby Państwo mieszkać. Moja albo funkcjonować, moja ocena obu tych systemów nie jest unikalna. Już niedługo zamieszczę Ciekawy artykuł Amerykanina, który porównał z kolei system amerykański i szwajcarski. A te dwa systemy, tak jak być może Państwo pamiętają, a jeżeli nie, to proszę zerknąć do mojej rozmowy z ambasadorem Szwajcarii, też która jest dostępna na tym kanale, to są systemy siostrzane. Szwajcaria i Stany Zjednoczone. Politycy uważają, właśnie tych, tych krajów uważają, że są to demokracje bardzo, bardzo do siebie podobne. A jednak różnice są, a jednak różnice są również w efektach, w tym, co się dzieje w jednym i w drugim kraju, ale na tą pogadankę zapraszam za kilka dni, bowiem właśnie w tej chwili jestem w trakcie jej obróbki. A dzisiaj dziękuję Państwu za wysłuchanie, pomimo tego, że... A może jeszcze nie dziękuję, może chciałbym, żeby Państwo zastanowili się, czy nie warto się zaangażować, żeby próbować zmienić ten system, w którym, w którym funkcjonujemy. Naprawdę, organizacji takich pozarządowych jest bardzo wiele, takich antysystemowych. Mamy W I R, mamy e-parlament, mamy generator referendów. Naprawdę, tego, tego sporo jest, można wybierać. Prośba, zaangażujcie się. Można robić mało, można robić dużo. To wszystko od tego, jaka jest Państwa wola, ale potrzebujemy ludzi, którzy nas wspomogą, którzy popchną pewne projekty do przodu. Są ludzie, którzy w, w ramach generatora referendów potrafią zebrać czterysta podpisów, potrafią zebrać sto pięćdziesiąt podpisów, ale też są ważni tacy, którzy potrafią zebrać pięć, bo oni też się uczą, bo oni też z tymi, z którymi rozmawiają, od których biorą te pieniądze, właśnie przekazują informacje takie, można by powiedzieć, E, e, że, że po prostu uczymy tych ludzi oddolnie, właśnie poprzez rozmowę, poprzez tłumaczenie pewnych, pewnych faktów. Nie bądźmy biernymi członkami tego cyrku, bo to po prostu doprowadzi nas wszystkich do, do jednej wielkiej katastrofy. Ja taką katastrofę widziałem, widziałem do, do czego ona idzie, w jaki sposób ona idzie w roku, w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia. Uczmy się na błędach, uczmy się na historii. Proszę Państwa, proszę, proszę naprawdę zaangażować się w jakimś stopniu. Zasada pracy w generatorze referendum jest taka, że jeżeli się podejmiesz czegoś, że to zrobisz, to to zrób, ale nie musisz się niczego podejmować. Naprawdę, każda ręka, każda osoba, która potrafi coś sensownego zrobić, się przyda, będzie zagospodarowana i myślę, że będzie miała też poczucie pewnego rodzaju takiej wspólnoty, właśnie wspólnoty antysystemowej. Pamiętają Państwo, kilka dni temu miałem taką pogadankę o Günterze Andersie. Oczywiście z tego, co wtedy mówiłem, to co pisał Günther Anders, ludzie, którzy tacy właśnie, którzy działają przeciwko systemowi, będą opluwani przez system. Z tym należy się liczyć. To jest normalne, to właśnie między innymi on to pokazał. Między innymi też widzimy to u nas w Polsce, te procesy, że system nie cierpi, nienawidzi antysystemowców. Ale my jesteśmy antysystemowcami demokratycznymi. Jesteśmy o wiele bardziej demokratyczni niż ta semidemokracja, którą reprezentuje system. I to jest nasz najważniejszy atut.
Rozgadałem się dzisiaj. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Już kończę. Do widzenia i do następnych spotkań.